Cześć, z tej strony Michał, portal funduszowe.pl. Pierwszy boom na rynku polskich funduszy surowcowych nastąpił w latach 2007-2008. O ile wcześniej pojawiały się agresywne reklamy rosnących funduszy akcyjnych, to po ich załamaniu media przeniosły się na rynek surowców. Pamiętam z tamtych lat ropę po 100 dolarów i prognozy wzrostu do 200. Wiele prognoz mówiło, iż dolar nic nie będzie warty, a w tamtym czasie kurs zbliżał się do 2 złotych. Latem 2008 roku bańka pękła i zastanawiałem się wtedy, cóż się takiego stało, iż surowce weszły w długą bessę. Otóż rozpoczęła się dezinflacyjna faza cyklu, w której zwykle surowce tracą na wartości. Dodatkowo rozpoczęło się spowolnienie gospodarcze, które potem przerodziło się w recesję. W takich warunkach dobrze radził sobie dolar. Trend nie jest dany raz na zawsze i zależy od fazy globalnego cyklu koniunkturalnego. W ostatnich miesiącach sentyment dla surowców był bardzo dobry, zapewne dlatego, iż trwa wojna i surowce w takich warunkach miały tylko rosnąć. Czy rzeczywiście? Na wykresie widać korelację inflacji oraz ropy naftowej. Widać wyraźnie, iż ropa rośnie w momentach wzrostu inflacji. To bardzo ważne. Dla hossy surowców nie wystarcza wysoka inflacja, lecz jej wzrostowy czas. Jeżeli inflacja jest wysoka i zbliża się do czas dezinflacji, to surowce wchodzą w bessę. I taki czas właśnie mamy. O ile wojna swoje dodała w ostatniej fazie cyklu, o tyle dla przyszłości surowców większe znaczenie mają decyzje banków centralnych. Polityka Fed wpływa na rynki w długim terminie, dlatego decyzje z początku 2020 roku wywołały wielką inflację dopiero rok później. W 2022 roku polityka Fed uległa jednak zmianie. Mamy rekordowe ograniczenie ilości podaży pieniądza, które przełoży się na rynki w perspektywie kolejnego roku. Jeżeli Fed zmieni politykę, to ta decyzja będzie wpływać na rynki dopiero za rok. Przed nami więc dezinflacyjna faza, która przeceni rynek surowców. Dobra informacja jest dla nas taka, iż w kolejnym roku paliwo już nie będzie drożało na stacjach. Tania ropa będzie problemem dla gospodarki rosyjskiej. A już Napoleon mawiał, iż do prowadzenia wojny potrzebne są trzy rzeczy: pieniądze, pieniądze i pieniądze. Dziękuję za uwagę. Jeżeli materiał był dla Ciebie pomocny, to daj łapkę w górę. Zasubskrybuj koniecznie nasz kanał i zapisz się na bezpłatny biuletyn funduszowe.pl. Otrzymasz jeszcze więcej analiz i materiałów.